Siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Timmy. E, witam was w kolejnym odcinku zmodyfikowanego Minecrafta. E, tak, ja jestem Timmy, dawno mnie nie było, e, ale to pew-, no i chciałbym wa-, to jest odcinek, w którym się tylko tłumaczę. Tak więc e, chciałem się wytłumaczyć, dlaczego mnie nie było. Nie było mnie dlatego, że jak pewnie wiecie, jest koniec roku, e, szkolnego oczywiście, i trzeba było na koniec poprawiać ocenki. No i ja trochę w ciągu roku się do nauki nie przykładałem, no i tak na koniec nie było zbyt ciekawie, ale wszystko się udało, zdałem, wszystko jest zdane, jest wszystko pięknie, ładnie, więc się bardzo cieszę. Yy, I to tyle, dlaczego mnie nie było. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie jakoś super źli, nadal będziecie mnie oglądać. Wiem, że aktywność pewnie pod tym odcinkiem nie będzie jakaś super, ale zrobię wszystko, żeby było super. Tak. Eee, I teraz może już koniec, przepraszam, mam nadzieję, że nadal będziecie mnie oglądać, bo w sumie taka przerwa to nie, nie zmienia mojej osoby, ja nadal jestem normalny, taki zwykły nerd przed... no, tyle. E, kolejna sprawa, co, co się stało, co będzie na kanale, bo są wielkie zmiany, przynajmniej tak planuję, chociaż nie wiem, czy to wyjdzie. Minecraft będzie, zmodyfikowany Minecraft zostaje, czasami jakieś minigame, chociaż strasznie mi się nie chce w to grać, może będą, e, ale najważniejsza sprawa, sprawa co do zmodyfikowanego Minecrafta. E, jest całkiem nowa paczka, jest sto osiem modyfikacji jak na teraz. Mm, paczki nie udostępniam, bo nie chce mi się, nie chce mi się, bym musiał pisać do autorów o zgodę i tak dalej, a nie chce mi się tego robić. Paczka jest moja, w sumie było, było dużo plagiatów, więc też się o to boję, już o tym opowiadałem. E, są nowe modyfikacje, wszystkie mody, które się gryzły, zostały jakoś poznamieniane, wszystko zostało jakoś tam zrobione. E, i tu jest nowy save, musiałem zrobić. Mm, i na razie ja tylko tak jakby... Nie, to nie jest pełnoprawny odcinek, znaczy jest to normalnie odcinek, ale teraz jest tutaj... Ja wychodzę na prostą, jak widzicie, tutaj już buduję swoją posiadłość, jak ją skończę, albo może na kolejnym odcinku to zrobię, e, to już będzie normalny odcinek, tutaj tak wiecie, ogarniam sobie itemki, tutaj, <laughs> tak, e, taka tajna rzecz tam jest. Mm, i tyle co do zmodyfikowanego, zmodyfikowanego Minecrafta. E, jakie plany na w ogóle kanał, bo to jest chyba najważniejsze. E, mam zamiar teraz nagrywać inne gry, bo w Minecrafta jedyne, kiedy mi się chce grać, to tylko na modach.
No i tak w sumie nic więcej. Od dwóch tygodni nie grałem w tego Minecrafta i tak nie wiem, nie chce mi się grać na tych Skywarsach i tak dalej, powiem szczerze. Tak więc będą inne gry. Gry, które planuję nagrać to i najważniejsze co do tych gier, bo zanim je wymienię, to chodzi o to, że nie będę ich, nie będę robił z tego serii. No, odcinki z gier nie będą, z tych innych gier niż Minecraft nie będą numerowane. Czyli na przykład jeżeli to będzie gra A, to będzie gra A bez numerka i będzie tylko tytuł. I będę ją nagrywał wtedy, kiedy będzie mi się chciało, nie będę się skupiał na fabule. I mam nadzieję, że rozumiesz. Ty rozumiesz, co nie? No, czyli na przykład jeżeli mam plan nagrywać Watch Dogsy, to nie będę tych odcinków numerował. Będę na przykład zacznę odcinek w czterdziestym procencie gry, skończę na czterdziestym piątym, czterdziestym pierwszym procencie w ten pierwszy na przykład odcinek, ten pojedynczy odcinek i potem na przykład znowu mi się zachce nagrywać Watch Dogsy, ale potem na przykład już jestem na sześćdziesiątym procencie gry, to nagrywam od sześćdziesiątego procentu, czyli nie skupiam się na fabule. Mam nadzieję, że rozumiecie, czyli nagrywam tak wypadkowo. Mi się chce nagrywać, nagrywam. Chce mi się tylko grać, gram i potem nagrywam, nie? Rozumiecie? Czyli gry, które planuję nagrać, to właśnie Watch Dogs, Sleeping Dogs, e, podobne nazwy, nie? <laughs> Hehe, bardzo śmieszne. E, co tam jeszcze? B, Battlefield Hardline, B F cztery, B F trzy, mm, bo w sumie nie wiem, jak będzie z B F cztery. Chcę jeszcze nagrać Sniper Ghost Warrior dwa, Tomb Raidera yy, i z niektórych tylko serii będzie tak, że będę nagrywał kilka odcinków. Nie będę ich numerował, ale będą, będzie po prostu kilka odcinków na kanale, więc mam nadzieję, że rozumiecie, więcej gier nie będę wymieniał, ponieważ to jest w sumie trochę niespodzianka. Poza tym więcej nie pamiętam, mam je zapisane tam gdzieś na komputerze. Tak więc co? Ja nic super ekstra mega ciekawego na tym odcinku nie zrobiłem. Jeszcze raz was przepraszam za tą długą nieaktywność, ale teraz jest wszystko poprawione od środy, czyli od rady zatwierdzającej te oceny. Nie trzeba już chyba chodzić do szkoły, to wezmę się za nagrywanie, nie? Ale codziennie, codziennie, zawsze w szkole, w, na, w toalecie, w nocy jestem dostępny na Asku. Ask, krop, nie, team, nie, no, o, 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 ask kropka timiusz kropka p l. Jestem dostępny też na Snapchacie, czyli aplikacji na telefon. Może telefonu nie pokażę. E, czyli jeżeli, jeżeli macie jakiegoś smartfona, raczej macie e, z Androidem bądź iOS-em, czyli iPhony i iPady i tak dalej. Jeżeli macie tableta czy coś, ściągacie aplikację Syny, Apy, Cychy, Aty, rejestrujecie się tam i dodajecie użytkownika Timiusz. Obejrzyjcie sobie poradniki, poczytajcie, na czym polega, bo ja nie będę tłumaczył, ale to są takie krótkie wiadomości, które możemy sobie przekazywać. E, czyli jestem na Snapchacie, na Asku codziennie, na Instagramie też wrzucam czasami zdjęcia i to tyle, nie będę się tutaj reklamował dalej. Mm, To tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jak tam się patrzę, to patrzę na kamerkę i to mnie trochę tak myli. Tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemaneczko. Tak więc, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał i zostaw lajka. Lognij do opisu, znajdziesz tam więcej informacji na mój temat. No to już chyba wszystko. Siemka!